To trochę przygoda, trochę ksiądz mnie tak podpuścił, że może pójdziesz i w sumie się zgodziłam i nie żałuję.
Ogólnopolski Konkurs Wiedzy Biblijnej na etapie diecezjalnym w dniu dwudziestego piątego kwietnia zagościł na Jasnej Górze. Konkurs zorganizowany został po raz dwudziesty trzeci przez Katolickie Stowarzyszenie Civitas Christiana. Do udziału w konkursie przystąpiło około sześćdziesięciu uczniów.
A co mnie przegnało? No przede wszystkim chęć poznania dobrze Księgi Wyjścia i listu do Rzymian, a także dobra zachęta od strony księdza, który uczy religii.
Myślę, że ksiądz katecheta, który uczy nas religii, zachęcił nas do tego konkursu i dlatego też tutaj przyjechałem, ale też gdyby nie moje chęci, na pewno by mnie tutaj nie było.
Wejściu. Wychodzicie z auli i tam na mnie zaczekacie, dobrze?
Diecezjalny etap konkursu rozpoczął się od rozwiązania testu. Siedem osób z najlepszymi wynikami przystąpiło do dalszych rozgrywek, które wyłoniły finalistów do etapu centralnego.
Zakres konkursu dotyczy Księgi Wyjścia i listu do Rzymian świętego Pawła.
Przecież bardzo wiele rzeczy jest, wiele treści jest zawartych w Księdze Wyjścia, w liście do Rzymian i to też pomaga lepiej zrozumieć swoją wiarę. To jak powinniśmy się zachowywać, to że nie z uczynków, ale przez wiarę otrzymujemy usprawiedliwienia.
Myślę, że warto zachęcić młodych ludzi, aby przyjechali tutaj właśnie na konkurs, gdyż jeszcze dzięki, dzięki przygotowaniu się do tego konkursu mogą jeszcze bardziej przybliżyć się do tego, co Bóg nam chce powiedzieć. I e, tak jak powiedział dzisiaj na mszy biskup Antoni Długosz, nieznajomość Pisma jest nieznajomością Pana Boga.
Jak tam po konkursie, jakie emocje?
W porządku? Już, już Karolina, wiecie, przechodzi na ten tryb dziennikarski, <laughs> reporterski i już zadaje pytania, bo to jest nasza, nasza główna cecha, żeby dociekać, dopytywać. No tak, tak.
Niewątpliwą atrakcją dla uczestników konkursu była wizyta w redakcji Niedzieli. Tam spotkali się z dziennikarzami redagującymi Niedzielę Młodych, z panią Karoliną Mysłek i Beatą Włogą. Być może po tej wizycie w Niedzieli któryś z młodych konkursowiczów pomyśli o zawodzie dziennikarza. Czas pokaże.
My nazywamy taki wydruk szczotką.